Jesteśmy w Szklarskiej Porębie na cudownym Dolnym Śląsku, a ze mną Maciek Grzelak.
Dzień dobry.
Witam Cię ponownie. Już mieliśmy okazję rozmawiać kiedyś o nartach skiturowych. Bardzo modne są teraz skitury. Ty jesteś instruktorem między innymi tego narciarstwa. Mówiliśmy o tym, że takie narty, narta jak narta, wygląda tradycyjnie, od spodu ma tak zwaną fokę, ale czym różni się, jeśli chodzi o wiązania?
No to tak, skitury różnią się przede wszystkim tym, że mamy tutaj takie wiązania, które umożliwiają nam podejście, jak i również zjazd.
Mhm.
I tu w łatwy sposób przestawiamy wiązanie do zjazdu.
Aha.
Teraz odklejamy fokę i mamy, tak, dokładnie.
I sobie elegancko zjeżdżamy. Czyli umożliwiają nam podejście, to znaczy, że pięta nam się podnosi.
Pięta jest ruchoma, tak?
Tak, jest ruchoma.
Tutaj jest w bucie ruchoma cholewka.
Tak. Aha.
Także to piękny sport umożliwia nam,
Może ktoś, wiesz co, ale może ktoś nie wie, co to jest foka. Jeszcze powiedzmy. Foka to jest taki materiał specjalny, który sprawia, że się narta nie ześlizguje na dół, prawda?
tak, fokę naklejamy na ślizg. Ona jest z materiału syntetycznego, troszkę również z moheru.
Mhm.
No i ona uniemożliwia narcie ześlizg w dół.
Często sobie na tych skiturach śmigasz tutaj po okolicy pięknej?
Bardzo często, no dzisiaj duży wiatr, także wyciągi nie działają, także można skorzystać ze skiturów taki.
<laughs> No tak. To jest cudowna, tak, rekreacja, przy której można się cudownie zrelaksować, ale nie tylko. <laughs>
Dokładnie. Ja osobiście bardzo lubię podczas swoich wycieczek słuchać audiobooków.
Czego ostatnio słuchałeś?
Ostatnio słuchałem Dzikie Białko z Tomaszem Kotem.
Aha.
Bardzo ciekawy audiobook.
Rozumiem, że korzystasz z aplikacji Storytel. Tam jest bardzo dużo tych grup takich, w których...
Tak, baza jest bardzo rozbudowana, mamy prawie 21 tysięcy pozycji, także każdy znajdzie coś dla siebie.
Aha.
No i przede wszystkim możemy pobrać to na swój telefon bądź jakieś urządzenie.
I podobno nie trzeba internetu, <laughs> żeby słuchać.
Dokładnie. Dzisiaj mamy taką pogodę wietrzną, nie zawsze zasięg łapie, także no jest to ogromny atut.
Mhm. Nie wiem jak ty, ale jestem strasznie zabiegana i mam bardzo mało czasu, więc taka sytuacja, wyjście w góry to dla mnie moment na złapanie oddechu, naładowanie akumulatorów, no ale też mało czasu na czytanie książek, więc taki <laughs> audiobook, tak, wspaniale.
Dokładnie, tu łączymy dwie rzeczy naraz, także
Polecamy zatem Państwu. Ja dziękuję Tobie za rozmowę. Zapisuję się już na kurs, ponieważ jeszcze nie potrafię jeździć na takich nartach.
dziękuję. Zapraszam.
A Państwa zapraszam na prognozę pogody. Dzisiaj bardzo wietrzną. Nawet zobacz, mój mikrofon jest dostosowany do tych trudnych warunków atmosferycznych. <laughs>